Hej, ja jestem Koza i witam Was jak zwykle na kanale K-pop Live Polska. Podjęłam się dość nietypowego challenge'u, <clears throat> którego żałowałam od razu. Ech, na pewno kojarzycie heyitsfeiii. Chodzi mi o filmik, gdzie ona odtworzyła stroje Red Velvet. Eee, i to były stroje z Bad Boy bodajże? Tak. Tylko że co? Ona, a też, ona się też inspirowała tymi strojami, tylko że ona kupowała Forever twenty one, którego w Polsce nie mamy, bo mamy mało z tego co wiem. Na pewno nie w moim mieście. <clears throat> Więc stwierdziłam, że przerobię to na polskie standardy i pójdę do lumpeksu. To wyszło. <clears throat> Właśnie. Czemu mówię, że od razu tego żałowałam? Bo wiadomo, że trudno jest odtworzyć strój, mając dość ograniczoną liczbę ubrań. I te ubrania są mimo wszystko, one są zawsze w lumpeksach, zawsze to jest moda sprzed paru lat, powiedzmy. I trudno jest też troszeczkę się odnaleźć w tym. Wiadomo, w każdym lumpeksie jest co innego, więc to jest na pewno ich plus. No aczkolwiek jeżeli odtwarzamy stroje K-popowych gwiazd, nie. <laughs> No i dzisiaj wzięłam na tapetę BLACKPINK z Playing with the Fire. Ech, co było naprawdę mocnym wyzwaniem. Mam trzy dziewczyny, nie mam Lisy, bo naprawdę starałam się z ubiorem Lisy. Tutaj macie referencję, jak wygląda. Ale nie potrafiłam znaleźć nic takiego, nic kompletnie. Eee, to było ponad moje siły mimo wszystko. Oczywiście te stroje, które znalazłam, też nie są idealne, bo wiadomo, musicie wziąć pod uwagę, że to jest lumpeks. I jak bardzo bym się nie starała, to i tak, i tak niektórych jestem nawet zadowolona. Są trzy dziewczyny, są, odtwarzam strój Rose, Jisoo i Jennie. Jedyne rzeczy, które dodaję od siebie, to, mm, to są nadkolanówki i buty, no bo nie mogłam tego znaleźć, wiadomo. A i tak, ja byłam dzisiaj w sumie w takim dość małym lumpeksie u mnie w mieście, stosunkowo, ale mieli nowy towar, także było coś tam w miarę w czym wybierać. Aczkolwiek jeżeli chcecie podobny film, to mam też taki mega wielki e, lumpeks w moim mieście i możliwe, że zrobię z tego. Może, może zrobię coś tam. Tylko musicie mi podsyłać propozycje, z jakiego konkretnego teledysku chcielibyście zobaczyć, bo mi też mi było trochę trudno wybierać. No ale co? Pamiętajcie tylko jedną rzecz. To jest inspiracja. I to nie będzie kompletnie wyglądać jak w teledysku. Aczkolwiek starałam się jak mogłam. Szukałam, naprawdę byłam w tym lumpeksie nie wiem ile godzin, ale szukałam. I I to są efekty. Dobra, zacznijmy od stroju Jennie, która ma na sobie taką wzorzystą kwiaty, powiedzmy, koszulę oraz krótkie spodenki. To jest jedyne rzeczy, które takie, co mi się zdołało znaleźć. I chyba to jest najbardziej podobny strój z tych wszystkich trzech, mi się wydaje. Jak widzicie, mam tutaj spodenki krótkie, taką bardzo podobną, w sumie dość podobną, ta bluzka jest naprawdę taka dobra. Mi się przynajmniej mi się wydaje. No i tutaj są dodane też ode mnie dodatki. Kolejny strój to Rose, która ma na sobie spódniczkę i koszulę. Zabijcie mnie, ale nie było kompletnie nic w stylu jej koszuli, bo to jest dość specyficzna koszula. Ona ma koszulę w cekiny z takim paskiem po środku. I <clears throat> no, a ja znalazłam to. Była jedyna rzecz, która była w miarę zbliżona wyglądem, bo też ma takie pasy, jest biała. <clears throat> Na tym kontrze mi się podoba. No i ostatni strój, czyli strój Jisoo, Jisoo, którego jestem najmniej zadowolona. Ach, bo wyszedł strasznie. <clears throat> Wracajmy sobie do słowa <laughs> inspiracja. To jest dobre słowo na określenie tego stroju. <clears throat> Tak, jest to sukienka, którą dość przerobiłam, bo miała dłuższe, miała długie rękawy i ją obcięłam po prostu. <laughs> A pod spodem mam e, taką koronkową bluzkę, bluzę, coś takiego. No, która po prostu tworzy mi taką bazę, jaką ma, kiedy, kiedy ci coś nie wyjdzie, po prostu mówię, że to inspiracja. <clears throat> I było na tyle. Ja wiem, że może mogą się niektórym spodobać, mogą się niektórym nie spodobać kompletnie te stroje. Aczkolwiek stwierdziłam, że będzie śmiesznie spróbować coś takiego i całkiem mi się to podobało odtwarzanie tego. Także jeżeli chcielibyście jeszcze, żebym utworzyła jeszcze jakieś stroje, to napiszcie mi proszę w komentarzach, a postaram się je odtworzyć. No i co? To by było raczej na tyle. Trzymajcie się ciepło, nie zapomnijcie o subskrybowaniu, o łapkowaniu oraz o odwiedzaniu naszego bloga, czyli K-pop Live Polska.